Witam serdecznie. Kampania społeczna Książka łączy, smartfon dzieli, którą udało nam się zrealizować jako Stowarzyszenie Kobiet Forma wspólnie z portalem Wrzuć Info, powoli dobiega końca. Działamy od piętnastego października. Udało nam się stworzyć film promocyjny zachęcający do tego, aby czytać książki i pokazać samotność dzieci, które swoje życie skupiają wokół smartfona. Jednym z takich elementów, który był dla nas bardzo ważny w tej kampanii, to były warsztaty, które odbyły się tutaj u nas w Andrychowie. Mieliśmy przyjemność przeprowadzić bardzo taką ciekawą, można by powiedzieć, pogadankę, taką wartościową z rodzicami, wspólnie z panią terapeutką holistyczną Magdą Stawowczyk.
Witam.
Magda, zadam Ci takie pytanie, które wydaje się być łatwe. Na pewno odpowiedź nie jest prosta, ale być może nam coś powiesz więcej na ten temat. Dlaczego dzieci się uzależniają od smartfonów?
No tak naprawdę, słuchajcie, mamy takie czasy. Więc tak, za naszych czasów nie było tych komputerów, telefonów, tak. W tej chwili um, tak naprawdę my dorośli też żyjemy w sieci, więc ciężko y, mówić o tym, że to jest y, jakby przywara tylko dzieciaków, tak, uzależniamy się wszyscy od tego. Natomiast dzieci mają najciężej sobie z tym radzić. Niestety nasze dzieciaki nie mają poczucia czasu, nie potrafią same się kontrolować jeszcze, więc chcąc nie chcąc, my rodzice mamy tą rolę, że musimy dzieciaki kontrolować, tak?
Mhm. Mhm.
Internet, gry dają dzieciakom mnóstwo poczucia szczęścia, takiego złudnego szczęścia. No i niestety, no to jest bardzo uzależniające, tak? Jeśli chodzi o uzależnienie od narkotyków, alkoholu, to możemy ograniczyć, tak? To możemy całkowicie wyrzucić ze swojego życia. Jeśli chodzi o elektronikę, no nie ma takiej możliwości w dzisiejszych czasach, więc dlatego jest to bardzo ciężkie uzależnienie, z którym bardzo jest ciężko nam walczyć, zwłaszcza u dzieci.
Mhm. Mhm. Czyli ta kontrola to nie jest odbieranie wolności dzieciom, a takie dbanie bardziej o ich bezpieczeństwo yy, i uświadamianie, yy, żeby szukać tego balansu, że smartfony to jest narzędzie, które jest bardzo przydatne, ale jest tam też pewnego rodzaju pułapka, yy, która może nas wciągnąć i być dla nas takim złodziejem czasu i trochę życia.
Nie, absolutnie. Dokładnie. Tak. Dokładnie, dokładnie. Niestety nasze dzieci się zatracają w tym całkowicie. A tak naprawdę to jest nasza rola rodziców, tak, żeby dzieciaki ograniczać, żeby stwarzać im takie warunki, żeby ten laptop, ten komputer czy jakiś tam smartfon nie był im kompletnie potrzebny do szczęścia.
Mhm.
No właśnie, mowa o rodzicach. Jakie miałabyś takie wskazówki, rady dla rodziców, które, którzy zmagają się z tym problemem? Z jakich narzędzi mogą skorzystać? Jak w ogóle zdiagnozować ten problem u dzieci i wspólnie z tym dzieckiem przejść przez niego?
Powiem tak, diagnoza nie jest ciężka, bo jeśli u dziecka włącza się agresja, jeśli odbieramy mu um, jakieś urządzenie elektroniczne, no to już jest jasne, że mamy jakiś problem, prawda? Jest on albo większy, albo mniejszy, ale jest to już problem.
Natomiast tak naprawdę najłatwiej stworzyć z dzieckiem jasne zasady, tak, regulamin, który, którego będziemy my jako dorośli też przestrzegać oczywiście, a zdarza się nam bardzo często, że jakby my, prawda, gubimy się w tych regulaminach, w tych naszych zasadach, które ustalamy dzieciom. No i dzieci z automatu też się w tym gubią. Natomiast tak, to jest pierwsza rzecz, to regulamin, tak? Ale przede wszystkim nauczmy się komunikacji z naszymi dziećmi, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy wychwytywali pewne zachowania, tak? Dziecko nie wchodzi w internet dlatego, że jest mu fajnie w świecie zewnętrznym, tylko dlatego, że ma jakiś problem, że czegoś mu brakuje. Więc spróbujmy mu te braki właśnie zastąpić, tak? Czy to będzie jakieś dodatkowe zajęcie, czy to będzie jakieś hobby, czy właśnie nawet wspólne czytanie książki.
No właśnie, wspólne czytanie książki. Tak podsumowując, książka jest bardzo ważna w rozwoju dziecka i młodego człowieka, bo dzięki niej nie tylko nasze dzieci uczą się pięknie mówić, ale przede wszystkim poznają świat, nabywają takiej ciekawości i uczą się nie tylko interpretować zachowania swoje, ale także innych osób. To jest taka baza do rozwoju emocjonalnego i przede wszystkim dzięki wspólnemu czytaniu budujemy rzeczywiste, wartościowe relacje. I to jest chyba najważniejsze.
Magda, ty jesteś też autorką bajek terapeutycznych, które już niedługo ujrzą światło dzienne.
E, tak, dokładnie. To będą bajki hipnoterapeutyczne dla dzieci, e, które będą pomagały, wspierały terapię w różnych tematach, z którymi dziećmi sobie nie radzą, dzieci sobie nie radzą, tak? Więc jak najbardziej zachęcam do obserwowania profilu Fundacji Aqualantis, mojego, oczywiście waszego, bo myślę, że tam też bajki się pojawią.
Tak, tak, jak najbardziej. Oczywiście, że tak. Dobrze, w takim razie tak podsumowując już tą naszą kampanię, która, tak jak wcześniej wspomniałam, dobiega końca, naszym takim dużym marzeniem jako stowarzyszenia jest to, aby ona tak naprawdę nigdy się nie kończyła. Abyśmy czytali książki wspólnie z dziećmi, zapraszali ich do tego magicznego świata i w życiu nie stawiali na samotność w sieci, a na relacje w rzeczywistości. Dziękuję.
Dziękujemy.